Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Sosak i zapraszam do oglądania. Więc tak, w dzisiejszym odcinku będziemy próbować podbić yy, właśnie tutaj yy, Norwegię albo Szwecję, Czechosłowację na pewno, Austrię, tutaj no Jugosławię postaram się. I liczę na to, że wcześniej mnie nie zaatakuje Związek Radziecki, bo będzie ciężko bronić na nam właśnie kraj. Mamy dobry zarobek. No jeszcze ekonomia jest na poziomie pięćdziesiąt procent, więc zwiększę sobie nawet do sześćdziesięciu procent. A teraz już sobie tutaj zbiorę wojska do wszystkich prowincji już. O, i idealnie na bunt. Byłem przygotowany. Teraz tutaj. I ktoś mówił, że jeszcze potrzeba właśnie całej Francji tutaj. Al, więc tak, patrzyłem oczywiście na mapę i tak. Potrzeba Francji. Oczywiście przypominam, abyście strzelili suba z dzwonem oraz zostawili łapeczkę w górę, ponieważ was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. W każdej chwili możecie zmienić swoje zdanie. Ja tutaj wojska lepiej sobie rozstaję, bo tutaj jest bunt. Żeby się nie buntowali. No bo mi plądrowała Francja te prowincje. Więc muszą być tutaj wojska, żeby bunt. Ja sobie już zrekrutuję tutaj wojska przy wolnym mieście Gdańsk. Nie no, ja w Berlinie, widzowie, muszę zrekrutować. O! No i teraz mamy dużo wojsk. No i tutaj już sobie wyślę. Znowu bunt? Ja cię, widzowie, co jest z tymi rebeliantami?
Może zorganizuję tutaj jakiś festiwal. O! Dobry pomysł, aby zorganizować właśnie tutaj na tych prowincjach festiwal. Chociaż nie wiem, po co miałby być, ale okej. Ale widzę, że to podniesie sąsiednie pro-, y, zadowolenie no ponad dwa na turę, przez co będzie mniejsza szansa na właśnie, y, taki bunt. No, więc festiwal od razu. Tutaj festiwal już jest i tutaj jeszcze szybko festiwal. Dobra. I tutaj już dochodzą... O, dobra, już myślałem, że kolejny bunt mamy. I tutaj sobie zrekrutujmy. A wolne miasto Gdańsk zaatakujmy. Tutaj mogą mieć dużo wojsk właśnie, więc... Bo tutaj mają właśnie w wolnym, wolnym mieście Gdańsk mają chyba twierdzę i wieżę obserwacyjną, ale i nie wiem. No i przejęliśmy sobie ładnie, pięknie tutaj wolne miasto Gdańsk chce pokój. No i weźmiemy sobie, no i minus jedno państwo, takie malutkie do właśnie tutaj Lebensraum. I tutaj już sobie bym powysyłał wojska, tak po pięć tysięcy około na prowincję bym sobie tutaj dał do Czech, obok Czechosłowacji. Myślę, że to będzie wystarczająco. No, więc tak, tutaj już sobie wyślę. I moje tutaj idą dziesięć tysięcy, więc tutaj pójdzie. No i my już tutaj całe te wojska. Liczę na to, że Iran. Iran też potrzebuje y, właśnie chyba do Lebensraum. Dokładnie, potrzebuje tutaj dokładnie tej prowincji. O dwóch nawet. No, ale spokojnie, ultimatum na, na Włochach starczy raczej. Mam nadzieję, że mnie wcześniej nie zaatakują właśnie tutaj. Mm. Mm, tutaj Czechosłowacja mnie nie zaatakuje wcześniej. No i też na Austrię. Austrię można za jakiś czas pod-, spróbować podbić. Nie, spokojnie, nie przejmujcie się chłopaki tutaj z Czechosłowacji. Ja nie, nie zaatakuję, spokojnie, spokojnie. A tutaj chłopaki, wychillujcie bombę. Sobie pamiętam, że, pamiętajmy, że ja mogę jeszcze wziąć właśnie wojska z właśnie z ekonomii, ponieważ zmniejszę sobie ekonomię.
Tutaj były. To zróbmy tutaj festiwal i tutaj festiwal. Zadowolenie jakie jest tutaj na tych prowincjach? A nie wiem, o tutaj widać. trzydzieści pięć, no mało, kurde. No dobra, no to jeszcze jeden festiwal szybko zróbmy, straćmy trochę kasy. Ale nie mogę mieć, widzowie, tylu buntów. Przecież to w przyszłości się przełoży na tyle buntów. No i liczę na to, że już tutaj wszystkie właśnie y, wojska starczą nam na podbicie właśnie tutaj owej Czechosłowacji. No, więc tak, tu, tu. I starczą mi punkty ruchu również, też mam taką nadzieję. No, nie sądzę w sumie, żeby właśnie na te tutaj prowincje Słowacji, dzisiejszej Słowacji, starczyły wszystkie wojska, ale okej. Dobra. No i tu jeszcze bym wysłał, no tutaj będzie właśnie jedenaście tysięcy. No i liczymy, widzowie, na to, że nam starczą te wszystkie wojska. Na razie wszystkie ataki idą zgodnie z planem. I na razie widzę, że żadne pa- że tutaj Czechosłowacja nas raczej nie podbije. Dobra, widzowie, więc ja tutaj już wyślę jeszcze tutaj wojska właśnie. Tutaj dziesięć tysięcy niech idzie na tą prowincję. I jeśli dobrze wszystko pójdzie zgodnie z planem i tutaj uda nam się Pragę przejąć, to yy, najprawdopodobniej zostanie tutaj tylko Nitra. No ale widzimy, że sobie nie poradzili. Yy, poradziły o nasze wojska. Tutaj no cztery tysiące. Uuu, mamy pakt o nieagresji z Rumunią. Więc yy, w sumie dobrze. Nie powiem, nie mówię, że źle. Ty, bo oni tutaj nagle zaczęli sobie przejmować. Nie wiem, czy oni sobie na za dużo nie pozwalają, widzowie. Tutaj jeszcze wyślę sobie wojska, bo oni sobie... Właśnie Rumunia chyba na, na za dużo sobie pozwala, widzowie. Tutaj właśnie... Tu jeszcze wojska. Tu wyślę tak, no połowę. Tutaj właśnie. Tutaj wyślę też trochę. Tutaj też trochę, widzowie, wyślę. Bo Rumun... Bo yy, jaka Rumunia? Czechosłowacja na za dużo sobie pozwala. No i tutaj cyk. No ty, co oni tak dużo prowincji przejmują? No cyk, widzowie, tutaj wojska i cyk, widzowie, tutaj wojska. Musimy my pierwsi zaatakować, bo oni będą szli właśnie w głąb yy, Niemiec. Bo powiem o tak, trzeciej Rzeszy. No i tutaj mam nadzieję, że całą możemy zabrać. I tak.
Coraz większe to nasze lebe, Leberinsum. Tak y, właśnie Kaczka mi napisał w komentarzach, że y, to się y, czyta chyba, czy tam mówi lebe... Nie, Leberinsum, coś takiego widzowie. Y, już dokładnie nie pamiętam, ale ja tutaj już sobie rekrutuję. I czemu mogę tak mało? A, asymilacja? Przecież nie. No tak, promuj nasze tradycje. Aha, bo tutaj, tutaj nas y, nie potrzebują. Ja się zastanawiam, czemu nam widzowie nie pokazuje właśnie. A to przez to, że właśnie oni tutaj nie, mu, nie potrzebuje aż, aż tak im asymilizować. Tutaj widzę prowincji. Chociaż pewnie zaraz nam się coś pokaże, że będzie trzeba. Tutaj zostawmy sobie wojska przy granicy z y, Austrią, y, bo zaraz też ich zaatakujemy. Ponieważ no, małe państwo też nam potrzebne do Leben, Lebensraum. No, i tutaj osiemnaście tysięcy to wyślijmy sobie tu. A w Vienemie mogę... No, więc tak, tutaj szybko, tutaj jeszcze, no dobra, do rekru... Aha, bo tutaj jest, są prowincje Czech, to tutaj... No ale dobra, widzowie, no co? Atakujemy. Mam nadzieję, że Włochy nas nie zaatakują przez to. No, nie potrzebuję, aby mi na razie pomagali. Mam nadzieję, że sobie poradzę, a nie mają tutaj jakiejś wielkiej armii, bo bym się bardzo zaskoczył. No co widzowie, dobra, już tutaj pierwsze ataki widzimy, że przejmują nasze prowincje, ale my już za kolejnymi atakami właśnie przejmujemy więcej ich prowincji, więc teraz raczej tutaj nie będą mieli co, co zrobić. Tutaj raczej nie mają wyjścia, więc ja już sobie tutaj powysyłam wszystkie wojska w tą prowincję jedną. Tutaj yy, no, mogę cofnąć te tyś, no tysiąc wojsk, tak, niech będzie tysiąc wojsk, niech się cofnie. Yy, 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 tutaj widzowie jeszcze sobie wyślę wojska, tutaj wyślę wojska, tutaj wyślę wojska i tutaj wyślę wojska, a tutaj mogę zrekrutować na zapas. No i myślę, że tyle nam starczy wojsk do przejęcia już do końca. No, no tutaj właśnie nie starczyło, jak widzimy. No i tutaj jeszcze tysiąc wojsk, więc tu już szybko sobie... O, tutaj sobie wyślę. I tutaj trzeba obstawić tą prowincję, widzowie. Żeby nas nie zaatakowali yy, gdzieś yy, właśnie tutaj w głąb. No i cyk, widzowie. Cyk, oj, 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 widzowie odbijają sobie te prowincje, ale na spokojnie my tutaj też odbijemy zaraz tutaj, yy, ich prowincję. Yy, podbijemy, o, tak mogę powiedzieć.
No i my atakujemy, no i pięknie, cała Austria przyjęta. Mam nadzieję, że mogę całą, dokładnie mogę całą Austrię. I co? Asymilizuję sobie już tutaj prowincję też do końca. No i co? W tym odcinku dużo już podbiliśmy, ale jeszcze nie będziemy kończyć, widzowie. I boję się o atak ze strony Węgrów, więc podpisałbym jakiś pakcik o nieagresji, dobrze. Akurat z Królestwem Jugosławii się wzywa nas właśnie ta y, Włochy, ale kurde, bo możemy, widzowie, na tym zaoszczędzić jeszcze w tym odcinku, bo już tutaj trzy prowincje mamy tutaj łatwe. No to dobra, no to widzowie co? Wysyłamy tutaj y, wojska wszystkie i co? No wbijamy się szybko w y, Jugosławię. No i co? Będzie mniej państwa, mniej państwa właśnie, do, mniej państw do podbicia. No i co, widzowie? Liczymy na to, że tutaj y, właśnie też nam Włochy pomogą się bić z właśnie y, ową Jugosławią. No, więc co, no takie pojedyncze już takie małe wojska już tutaj sobie zostawię. Tutaj jeszcze mi zostało z, y, asymilizować. Dobra, widzowie, ja już tutaj sobie szybko przeprowadzę atak na Jugosławię. Y, no. Y, I tutaj właśnie... Y, no nie, Włochy mają naszą, nasze pro-, potrzebne prowincje. To bez sensu, widzowie, że trochę nam y, wzięli. No, ja potrzebuję tej prowincji. No bo ja się nie wycofam wtedy. No i tutaj sobie przejmę. Aha, to są prowincje Włoch, to ja ich nawet nie bronię, widzowie. Tych y, prowincji. Ja sobie będę swoje bronił i... I co? I co mi zrobią, no? No i się... No. Jugosławia co mi tam zrobi? Oj, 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 tutaj nam może coś właśnie tutaj zrobić. I szybko sobie wezmę pożyczkę na sześćdziesiąt tysięcy. Niech będzie taka. Niepotrzebna nam mi zbytnio była w sumie, ale wojska przydadzą się zrekrutować. No właśnie, wiedziałem, żeby zrekrutować sobie wojska. A Włochy właśnie tracą swoje prowincje. Podbijają Jugosławię, ale tracą też prowincje. O, jesteśmy w stanie wojny z Węgry. No i tutaj, widzowie, szybko sobie wyślę wojska. Tutaj sobie porekrutuję. Yy, I tutaj yy, nie Arabii, Związek Południowej Afryki, nie. Ale jesteśmy w stanie wojny z Węgrami, widzowie. No super, widzowie, że tak powiem. No, y, wojska oczywiście sobie tutaj szybko wyślę. Aha, bo oni jeszcze mają tutaj z przepięknymi tutaj Włochami. Mm, no więc co? Kurde, widzowie. Trochę lipa, wezmę jeszcze sobie. No i tak, tutaj szybko, widzowie, sobie jeszcze wyślę. I tutaj sobie jeszcze wyślę.
Aha, Węgry tutaj, no ale dwadzieścia wojsk to tam mi zbytnio nic nie zrobią. No i ważne, że widzowie, ja sobie przejmę tutaj całe Węgry, pomimo że mi nie są potrzebne, ale nie, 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 nie ukrywam, że przyjmę sobie darmowe prowincje. Tutaj jeszcze Jugosławii, tutaj są prowincje, tutaj Włoch, tutaj nagle widzowie Węgier. No właśnie widzowie, tutaj y, tak bardzo dużo tutaj. Więc tak widzowie, chyba Węgry podbiję, no i Jugosławię i chyba dzisiejszy odcinek będzie yy, na tyle, jeśli uda mi się oczywiście te kraje podbić, a te kraje mnie nie podbiją. No i potrzebuję, żeby właśnie Jugosławia tutaj Włochom przejęła tą prowincję, więc ja stąd wycofam moje o wojska, bo mi się nie opłaca tej prowincji bronić. I ja już mam Węgry w całości i tutaj sobie wyślę wojska. Tutaj również sobie wyślę wojska, no i one po prostu będą bronić yy, granicy. Więc tak, yy, kurde, tutaj jeszcze sobie wyślę wojska. No i co? Węgrom już praktycznie chyba w y, prowincji nie zostało, ale to już mało y, ważne. Mm, wiem tylko to, że Jugosławii zostało tylko czternaście prowincji i muszą podbić mi tą prowincję. Bo bardzo bym potrzebował, a tak to potrzebuję więcej prowincji od Włoch. Yy, od Włochów, yy, czyli trzech dokładnie. Ale już widzę, że tutaj mało państw nam zostało właśnie do podbicia. To dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem państw. O ile dobrze liczę. O, i pokój z Węgrami. Dobrze, ja sobie tutaj y, zabiorę wszystkie. Mógłbym wziąć ich też jako wasali, ale jak będą chcieli właśnie tutaj y, się uwolnić, to jest bez sensu. No a my mamy dwusetną prowincję, widzowie, czyli no jeszcze dwieście i będzie dwieście jedenaście i będziemy mieli tyle, ile Związek Radziecki. A z nimi mamy dosyć słabe relacje, więc weźmy sobie pakt o nieagresji. Zgodzili się. Dobrze właśnie, że się zgodzili widzowie. No i co? Ja naprawdę chciałem tą prowincję i tą. No nie. To w... Ja chcę te dwie. O! I tak możemy wziąć pokój. O, i tak widzowie. Tak to mi by się podobały żądania. I widzowie, naprawdę mamy te potrzebne nam prowincje tutaj? Tak, i tylko Włochy nam zostały. No widzowie, no. No pog, jump. I widzowie, no i mamy już tak naprawdę cel na dzisiejszy chyba odcinek, a ja sobie zbiorę wszystkie wojska do, jed- do jednej prowincji. No i co? Widzowie, tutaj sobie zbiorę już. Jeszcze to w tym odcinku chciałbym zrobić, o ile mi żaden kraj nie wypowie wojny w tym przesuperowym odcinku. Myślę, że spoko nawet odcinek wyszedł. No i tutaj sobie szybko wyślę wojska. Te takie już pojedyncze to sobie zostawię. Widzowie, cyk tutaj zasymilizuję sobie szybciutko.
Innsbruck. No ładnie zasymilizowane. Tutaj punkty technologii, już sobie to zostawimy na kolejny odcinek. No, tak więc y, y, piszcie y, właśnie y, nad, y, albo w sumie nie musicie. Y, jeszcze przypomnę szybko, że macie y, link do Discorda w opisie. Kończymy dzisiejszy odcinek z czterdziestoma ośmioma czterdzieści osiem tyś-, czterdziestoma ośmioma tysiącami wojsk. Więc tak, dziękuję wszystkim za ten wspaniały odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się, do kolejnego i cześć!